Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Rzekli, Jezus przemówił do faryzeuszów tymi słowami. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Rzekli do niego faryzeusze: Ty sam o sobie dajesz świadectwo, twoje świadectwo nie jest prawdziwe. W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Nawet jeżeli ja sam o sobie daję świadectwo, to świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie, ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy zaś wy osądzacie według zasad tylko ludzkich. Ja nie sądzę nikogo. A jeśli bym nawet sądził, to sąd mój jest prawdziwy, ponieważ nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał. Także w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Oto ja daję świadectwo o sobie samym oraz zaświadcza o mnie Ojciec, który mnie posłał. Na to powiedzieli mu: Gdzież jest twój Ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani mego Ojca. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i mojego Ojca. Słowa te wypowiedział przy skarbcu, kiedy nauczał w świątyni. Mimo to nikt go nie pojmał, gdyż godzina jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie, kochani. Witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie w drugim dniu naszych wielkopostnych rekolekcji. Wczoraj taki dzień szoku trochę i pokazanie właśnie upokorzenia, którego doświadczamy. I pokazanie tego upokorzenia, które, od którego tak normalnie po ludzku byśmy uciekali, bo zawsze dla nas jest czymś złym, i spojrzenia to z innej trochę perspektywy, tego, co dla nas jest konieczne. Czym jest upokorzenie? Jak sama nazwa wskazuje, chodzi tutaj o powrót do pokory. Czym więc jest pokora? Pokora to nie jest jakaś służalczość, to nie jest jakieś takie sztuczne, naginane jakieś uniżenie przed kimś, tak jak pamiętamy tą bajkę Gumisie i Toady, tam do księciuniu, twój, twój podnóżek i tak dalej, i, i wszystko takie, takie, takie teksty. Tu nie ma to nic wspólnego z prawdziwą pokorą. Pokora to jest stanięcie w prawdzie. Pan Jezus nam przypomina, poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli.
To właśnie jest pokora. Pokora, której przeciwieństwem jest pycha. Pokora i pycha. Pan Bóg pysznym się sprzeciwia, pokornym daje łaskę. Tak uczy nas Ewangelia. Ta Ewangelia, która jest źródłem życia wiecznego. Ewangelia, która opowiada nam o Jezusie Chrystusie, tak jak to dzisiaj też między innymi w tej fragmencie dzisiaj przeczytanym jest o tym mowa. Jezus mówi, ja przyszedłem, wy nie wiecie skąd ja przyszedłem, ani dokąd idę, ja wiem. On przychodzi do nas z nieba, dla nas staje się człowiekiem i tylko On zna drogę, która do nieba prowadzi. I nie ma w żadnym innym imieniu zbawienia, jak w imieniu Jezusa Chrystusa. To On jest Zbawicielem. Nie to, że my sobie możemy na niebo zasłużyć. Niebo otrzymujemy jako łaskę. Jest taka pieśń, którą bardzo często nasza schola śpiewa. Łaską jesteśmy zbawieni. Łaska, czyli dar, który otrzymujemy zupełnie za darmo i niezasłużenie. I każdy ma szansę na to, żeby to niebo otrzymać, mimo tego, jacy jesteśmy. Ale tak jak każdy dar, trzeba go najpierw przyjąć. I z tym, kochani, bardzo często mamy problem, dlatego że dopóki nasze serce jest takie zamknięte, jesteśmy nastawieni na siebie, to ta łaska się odbija od tego serca. Dopóki Pan Bóg jest dla nas tylko i wyłącznie jakimś tam obowiązkiem, to nic nie do nas nie dociera. Więc rekolekcje są takim czasem, w którym mamy zmienić swoją mentalność, żeby to serce otworzyć. I takim pierwszym podstawową, pierwszą podstawową sprawą jest właśnie to upokorzenie, którego warto doświadczyć. My go doświadczamy w różnych sytuacjach. Wczoraj była Ewangelia o jawnogrzesznicy, którą przyprowadzono do Jezusa, pochwyconą na cudzołóstwie i w tym momencie było: nauczycielu, Mojżesz nam kazał takie kamienować, a ty co mówisz? Zobaczcie, jak łatwo czasami wpaść w taką, taką pułapkę takiego decydowania o kimś. My chętnie to robimy. Lubimy się stawić wyżej, lubimy patrzeć na innych właśnie z góry. To jest ta pycha, która w nas jest i słuchajcie, nie oszukujmy się, dopiero trzy dni po naszej śmierci ta pycha umiera. Dopóki tu żyjemy, ona ciągle w nas jest. I nie łudźmy się, że jest inaczej, bo sami siebie wtedy oszukujemy. Ta pycha jest w każdym z nas, a my musimy się nauczyć z nią żyć. I teraz, żeby nauczyć się z nią żyć, żeby nauczyć się jakby z nią walczyć, potrzebna jest ta pokora.
I czasami to upokorzenie. Ja wiem, że to jest ciężko. Dzisiejszy świat nie chce czegoś takiego. Dzisiaj zobaczcie, każdy byle co, bo tylko na, gdzieś tam pracodawca coś tam powie pracownikowi, on już mobbing stosuje i on już mnie upokarza. Nie, weź się do roboty i tyle. Jeżeli ktoś masz coś do ciebie, powie, słuchaj, zrób, to zrobiłeś źle, tam zawaliłeś. To nie znaczy, że już mnie nie lubi, że teraz będzie mi ciągle czepiał i tak dalej. To jest takie myślenie właśnie, że takie przerażenie w oczach, bo ktoś mi zwrócił uwagę, to teraz już, już nie wiadomo, co się będzie działo i relacje się popsuły. Nie. Zobaczcie, kochani, że kiedy my to robimy do kogoś, to też wcale nie mamy na myśli tego, że chcemy teraz kogoś komuś dopiec i teraz czekaj, ja ci teraz pokażę. To tak nie działa. Chodzi o to, żeby, żebyśmy do nas, żeby to do nas dotarło. Po to jest ten czas, który teraz przeżywamy. Żebyśmy nie pozwolili złemu duchowi, który nam miesza w głowach, miesza w sercu, żebyśmy się zamykali na, na łaskę z nieba, na łaskę od Pana Boga, a żeby nam się wydawało, że już nie wiadomo, kim jesteśmy. Pan Jezus daje taką piękną też taki przykład, yy, kiedy o tym, o tym mówi, o takich dwóch ludziach, którzy przyszli do świątyni. Był faryzeusz i był celnik. Przychodzi faryzeusz do sam, na, pod sam jakby prawie że ołtarz i się chwali, w sercu tak się modli, nie? Panie Boże, ja Ci dziękuję. Ja Ci dziękuję, że jestem taki dobry, taki wspaniały, że mi to dałeś, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, no bo ludzie to są tacy paskudni, że nie wiem, Panie Boże. Oni są tacy wredni, ale ja taki nie jestem, ja Ci za to dziękuję, ja przecież jestem super, ja przecież modlę się codziennie, ja poszczę dwa, dwa razy w tygodniu, dziesięcinę daję ze wszystkiego, co nabywam. No to zobaczcie, jakbyśmy tak nieraz posłuchali te modlitwy, które tutaj się w ciszy sercu idą, to zobaczcie, jakże często one takie właśnie są. Ja ci, Panie Boże, dziękuję, tak, że jestem lepszy. I z drugiej strony widzimy drugą postać, celnika, który gdzieś tam z tyłu padł na, na twarz i uderza się w piersi, mówi: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. I Pan Jezus mówi, ten odszedł usprawiedliwiony, nie tamten. Jeszcze w innym miejscu Pan Jezus nam przypomina, mówiąc do Żydów w takich, takich właśnie konwersacjach, tak jak tutaj też mamy. Pamiętamy cały czas, że Ewangelia Janowa to jest Ewangelia napisana na samym końcu, około setnego roku. Jan już na sam koniec swojego życia tutaj na ziemi jakby jeszcze raz to wszystko ogarnia i przekazuje nam swoją naukę o Jezusie Chrystusie, naukę o Panu Bogu, swoją teologię. Dlatego nie zawsze Ewangelia Janowa pokrywa się z tymi synoptycznymi, pewne że wydarzenia są wcześniej albo później. Chodzi o to, żeby przekazać nam pewną treść. I ta rozmowa z Żydami też ma przekazać nam pewną treść. Widocznie to było ważne dla wspólnoty, w której święty Jan pod koniec pierwszego wieku żył i takie ludzie mieli problemy, więc to zostało tam zawarte.
Żeby nam uświadomić, żeby nas do Pana Boga przybliżyć, żebyśmy my potrafili właśnie przyjąć nawet i to upokorzenie, w cudzysłowie upokorzenie, bo to tak się nam wydaje, aby coś się w naszym sercu mogło zadziać. I teraz y, widzimy właśnie taką sytuację. Pan Jezus mówi też, że, że celnicy i cudzołożnice wyprzedzają was y, do Królestwa Niebieskiego. To, to wielka obraza od razu, nie? Ale dlaczego Jezus takie słowa mówi? I słuchajcie, to jest poparte przykładem chociażby Maria Magdalena, jawno grzesznica, cudzołożnica. Pan Jezus wyrzuca z niej siedem złych duchów i ona, ona, zobaczcie, jak umiłowała. Była nawet pod krzyżem. A z drugiej strony celnik Mateusza, którego Pan Jezus powołuje, zostawia wszystko. Albo jeszcze może lepiej celnik Zacheusz, ten niskiego wzrostu, który był, który jak Jezus przyszedł do Jerycha, dowiedział się, że on będzie, więc mówi mały wzrostem, więc by Jezusa nic nie zobaczył w tłumie, to, to poszedł przodem, wszedł na sykomorę i tam z drzewa obserwował Jezusa, który szedł. A Jezus się zatrzymał i mówi: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dzisiaj muszę się zatrzymać w twoim domu. I potem też było szemranie. Do celnika poszedł w gościnę. Ale ten celnik powiedział: Panie, oto połowę mojego majątku daję ubogim, a jeżeli kogoś skrzywdziłem, to poczwórnie wynagradzam. To jest, kochani, konkret człowieka, który doświadczył miłosierdzia Bożego i który, który chce działać i który uwierzył. Natomiast faryzeusze, ci, którzy byli elitą, do nich nic nie dociera. Jezus ciągle tam gdzieś ich tak trochę podpuszcza, żeby, żeby się wstrząsnąć nimi, żeby się zastanowili nad swoim życiem, a oni nic. Oni zamiast tego szukają, jak Jezusa pojmać, jak go zgładzić i chociażby wczorajsza Ewangelia i ta dzisiejsza, to jest jakby kontynuacja tego, ma, o tym nam przypomina. Kiedy znowu przyprowadzają mu kobietę, bo chcą go oskarżyć, żeby mieli o co go oskarżyć. Dlatego, kochani, to jest podstawowa kwestia. Czy ja jestem w stanie zauważyć swój grzech, swoje, swoje zło? Tu się wszystko zaczyna. Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli, mówi Jezus. Jezus nam to pokazuje nie po to, żebyśmy my w jakiś sposób się zdołowali i powiedzieli, ojeny, to już teraz dla nas nie ma szansy, bo, bo właśnie o to chodzi, że szansa jest. To diabeł nam próbuje rozpacz wlać w serce, żebyśmy myśleli, że już dla nas nie ma nadziei. I są tacy ludzie, którzy gdzieś się w życiu pogubili i którym się wydaje, że dla nich nadziei już nie ma. Więc robią, albo sobie odpuścili totalnie, albo, albo wręcz walczą czasami. Pan Bóg nikogo sobie nie odpuszcza, bo Pan Bóg nie patrzy na nas z perspektywy statystyki, ale zna każdego z nas po imieniu. To jest właśnie ta różnica.
I patrzy na nas w ten sposób. Natomiast chodzi o to, żeby naszej mentalności, żebyśmy my do tego doszli, byśmy sami chcieli się upokorzyć. Zobaczcie, jak popatrzymy na drogę krzyżową, Pan Jezus przechodzi tą drogę krzyżową, co piątek w Wielkim Poście ją przeżywamy. Czy to On był winien? Zobaczcie, jakie, jakiego On doznał upokorzenia. Jakiego On doznał upokorzenia. Czy krzyczał? Czy wołał, czy się nie zgadzał? Nie. On to wziął dlatego, na siebie, dlatego, że, żeby pomóc tobie i mnie. Tak Jezus nas ukochał. I gdyby trzeba było to życie swoje miał oddać i przecierpieć tą mękę jeszcze raz, tylko dla jednego z nas, Jezus bez wahania by się na to zgodził. To jest, kochani, miłość. I tak się dzieje z każdym, kto, kto doświadcza miłości. Zobaczcie, kobieta kananejska przychodzi do Jezusa i mówi: Panie, moją, moja córka jest dręczona przez złego ducha. A Pan Jezus mówi, nie jest dobrze zabierać chleb dzieciom, a rzucać psom. Ale ona się nie poddaje, mówi, tak, Panie, ale i szczenięta jedzą z tego, co spadnie z, z, ze stołu ich panów. I wtedy Jezus mówi, jak wielka jest twoja wiara, niewiasto. To jest, kochani, coś, to jest konkret. To jest właśnie, jeżeli człowiek kocha, to jest w stanie upokorzyć się jeszcze bardziej. Bo człowiek, który kocha, nie myśli o sobie, ale chce pomóc tym, których kocha. I to jest, kochani, chrześcijaństwo. To jest chrześcijaństwo. Nie to, że będziemy składać ręce <clears throat> i będziemy wiele modlitw od, od, odmawiać sobie tutaj, bo one też są ważne, ale nie na nich się spełnia jakby cała treść naszej wiary. Wiara nie polega na tym, że ja spełniam praktyki religijne. Ja je spełniam po to, żeby powiedzieć: Panie Jezu, ja chcę, żebyś przyszedł do mojego serca. Ja Tobie ufam. Ja wiem, że jestem słaby i grzeszny. I dlatego tu przychodzę do kościoła, dlatego idę do komunii, do spowiedzi, aby utrzymać relację z Tobą, bo bez Ciebie po prostu leżę. Bez Ciebie na każdym kroku moje słabości będą widoczne i w tym momencie mi się wydaje, że ja jestem jakiś lepszy, ale, ale tak naprawdę to ja sam pokazuję, jak jestem słaby i sam się upokarzam w Twoich oczach. Każdy z nas kiedyś stanie przed Trybunałem Najwyższego, czy tego chcemy, czy nie. Każdy z nas, jak mówił teraz wczoraj też ksiądz Tomasz, zobaczy swoje życie i teraz kto z nas jest gotów na to, żeby na przykład stanąć przed wszystkimi, a tak, a tak będzie. Tak będzie na sądzie przed Panem Bogiem. Wszyscy się dowiedzą o wszystkich naszych brudach, które w naszym życiu były, miały miejsce. Problem jest taki właśnie z tymi cudzołożnicami, z tymi celnikami, jest taki, że oni zdawali sobie z tego sprawę i dlatego potrafili powiedzieć: Panie, miej litość dla mnie grzesznika. Oni nie udawali.
A faryzeusze zaczęli grać, zakładali właśnie te maski i nie chcieli tych masek, o których wczoraj ksiądz Tomek mówił, nie chcieli z tych masek zrezygnować. Tu jest problem. Więc kim ja jestem w tym wszystkim? Kim w tym wszystkim jestem ja? Czy ja zdaję sobie sprawę ze swojej słabości grzechu, czy też nie? Ksiądz Dominik Chmielewski w jednym z takich nauk, chyba dla młodzieży to było gdzieś, nie pamiętam, w każdym razie oglądałem jakieś na YouTubie, opowiada właśnie o spowiedzi. Czym jest spowiedź? Dlaczego ona jest tak ważna? Chodzi więc o to, że kiedy przychodzimy do spowiedzi i, i wrzucamy to właśnie, odmówimy Panu Bogu o tych wszystkich brudach, które w nas są, o tym, co nam się nie udało. Kiedy dostrzegamy swój błąd, to, że, że zawalamy tu i tu, że jesteśmy słabi, że upadamy i mówimy: Panie Jezu, ja Cię proszę, Ty mi przebacz, i słyszymy, a ja Ci to wybaczam. I kiedy staniemy przed właśnie na sądzie, kiedy znowu to wszystko jeszcze raz całe życie będzie przed oczyma, kiedy, jak mówi ksiądz Pawlukiewicz na Pasku, oprócz tego, co było wszystko, co mówiliśmy i tak dalej, to jeszcze jest to, co było się działo w sercu, to, co naprawdę myśleliśmy. I kiedy wszyscy będą patrzeć na nas, a, a, a my staniemy w tym momencie i, i Pan Jezus powie, no i co? To te spowiedzi, które były wcześniej, one nam pomogą właśnie uznać to tak, Panie Jezu, no zobacz, no taki jestem. Taki właśnie jestem, ja Cię za to bardzo przepraszam, bo Cię kocham i chcę być z Tobą. I wtedy Pan Bóg mu powie, ja Ci to wybaczam, chodź, przytul się. Natomiast kiedy tego nie chcemy widzieć w sobie, kiedy jakby nam się wydaje, że to zawsze inni tylko są winni, kiedy czasami wręcz wykorzystujemy sytuację do tego, żeby, żeby pokazać, co to nie ja, to kiedy nam Pan Bóg pokaże to nasze życie, to my powiemy Mu, nie, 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 Panie Boże, coś Ci się pomyliło, ja taki nie jestem. I sami odejdziemy, skazując się na potępienie. Coś w tym jest. I może warto jeszcze raz do tych dzisiejszych czytań powrócić, do pierwszego czytania, które też, tak jak wczoraj było o tej kobiecie, która, którą pochwycono na cudzołóstwo, i tutaj druga osoba, która, dziewczyna, która zostaje, Zuzanna, która zostaje oskarżona o to, gdzie to jest nieprawda. I zobaczcie, kochani, co się dzieje z człowiekiem. Chodzi o tych dwóch starców. Świadectwo dwóch. Oni się dogadali, oni już znaleźli sposób. Oni sobie już tak w życiu poukładali się, ustawili. I mi się wydawało, że mi teraz wszystko ślizgnie, że teraz będzie po swojemu. Jak się nie będziesz słuchać, to proszę bardzo, my cię załatwimy szybciutko. A jednak się okazało, że, że im to coś nie wyszło.
Dlatego, kochani, bądźmy świadomi, pycha z nieba spycha. Nie pozwólmy, żeby ta pycha w nas rosła, żebyśmy się nie nadymali jak balony. Może właśnie czasami nawet już wtedy, kiedy, kiedy pewne rzeczy, ja wiem, że nic tak nie boli, niż to, gdy ktoś nas o coś oskarża, o coś, czego nie zrobiliśmy, nie? Nic tak nie boli. Bo jeżeli wiemy, że zgrzeszyliśmy, wiemy, że pobłądziliśmy i dostaniemy reprymendę od kogoś, to głowę spuścimy i wiemy, że tak po prostu jest, należało się. Ale nic tak nie boli, kiedy ktoś nam coś wmawia, coś, czego nie zrobiliśmy, ktoś na przykład przerzuca swoje, swoje złe cechy, swoje jakieś złe zachowania, czy odpowiedzialność za swoje złe wybory na nas, to nic tak nie boli, nie? No dobrze wiecie, jak to jest, nie? Nic tak nie boli. Ale zobaczcie, czasami, jeżeli uznamy takie coś i przyjmiemy, tak jak Pan Jezus, On też przecież nie, nie On był winien, tylko każdy z nas, ja byłem winny, a On za mnie to zrobił. To zobaczcie, że w tym momencie nas to tak trochę trzyma na ziemi. Nie fruwamy za wysoko. I to jest ważne, byśmy stąpali po ziemi. Święty Paweł też miał jakiś oścień. Też coś mu nie pozwalało tak do końca otworzyć swojego serca. Też nie, nie, nie potrafił w jakiś sposób, znaczy ciągle mu coś przypominał, jakiś grzech, który coś go tam, ten oścień go tam ranił. A przecież jak słyszymy, do, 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 do któregoś tam nieba był zabrany i tak dalej, więc naprawdę wiele doświadczył. I prosił Pana Boga, Panie Boże, zabierz to ode mnie. A Pan Jezus mówi, nie, dasz radę, wystarczy Ci mojej łaski, jestem przy Tobie. Więc i my, kochani, musimy się tego nauczyć żyć z tą pychą, która w nas jest. Właśnie przez pokorę, przez upokorzenie my właśnie z tym walczymy. Nie dajmy się zwieść. Wcale nie jest tak, że musimy być zawsze na wierzchu, że wszystko jest zawsze najważniejsze, jak my coś zrobimy, że mamy zawsze najbardziej obiektywne zdanie, że wiemy, co trzeba robić i tak dalej, że zawsze nasze jest najważniejsze zdanie. Tak wcale nie jest. I im szybciej to, to do nas dotrze, tym lepiej. Tym bardziej zaczniemy się, się otwierać na, na Bożą pomoc, na Bożą łaskę. Tym bardziej zamiast się chwalić przed Panem Bogiem i pysznić, będziemy umieli uderzyć się w piersi i powiedzieć: Panie, bądź miłościw dla mnie grzesznika. I wtedy otrzymamy od Niego miłosierdzie. Ale o tym miłosierdziu będzie w ostatnim dniu, w środę. Dzisiaj, yy, kochani, zapraszam do udziału jeszcze też jutro we wtorek, w środę, ostatni dzień rekolekcji. Zapraszam do tego, żeby skorzystać z sakramentu pojednania. Za udział w rekolekcjach też będzie można oczywiście zyskać odpust zupełny. Wykorzystajmy te szanse, te środki, które daje nam Pan.
Aby nasze serca były otwarte dla Niego, byśmy pozwolili sobie pomóc. By Jezus mógł wejść w najgłębsze zakamarki naszego bytu, naszego jestestwa i tego wszystkiego, co gdzie tam, do tych wszystkich spraw, których przeżyć naszych, tych naszych pomyłek, tych naszych upadków, gdzie może czasami gdzieś to szczęście zamurowaliśmy, żeby tylko tam do tego już nie wracać. Może to trzeba właśnie wszystko otworzyć i pozwolić Jezusowi tam wejść i to wszystko uleczyć. On chce to zrobić. On chce to zobaczyć nie po to, żeby nas potem z nas się śmiać czy nas upokarzać, ale chce nam pomóc, nas uleczyć. Jednak nie zrobi tego, jeżeli mu na to nie pozwolimy. Wybierajmy więc mądrze. Amen.